Hej, witajcie w pierwszym odcinku z rysunkami. Jakby coś skrzypiało, to przepraszam, ale to jest krzesło. Dziś Wam pokażę cztery rysunki. Wszystkie są promarkerami. Bez przedłużenia zaczynajmy. Pierwszy to jest taki halloweenowy Sarek. I to jest ogon, to są skrzydła. No, jakby ktoś się pytał. I ma głowę dyni. Jest to taki mini kalendarz, ponieważ tu jest, o, listopad. Tu jest pusta kartka. Dobrze, także no. Ten rysunek sam mi się bardzo podoba, zwłaszcza ta dynia, ponieważ ja nie umiem rysować dyń. A ta mi wyjątkowo ładnie wyszła. No. Także to był pierwszy rysunek. Drugi to jest Purple Heart, czyli znana Wam wszystkim, <laughs> znaczy wszystkim, no. Znana Wam jako Restar. No ale tak Purple Heart, tak naprawdę ma na imię. Jest bardzo ładny ten rysunek, podoba mi się, zwłaszcza te trzy kolorowe oczy. I tło. O, tak się prezentuje. Kolejny rysunek to jest kolorowanie przypadkowymi markerami. To jest Penny. Ona jest tak naprawdę kotem, ale w ogóle nie przypomina kota na tym rysunku. Jest to szkielet zjawa. Kolorowanie przypadkowymi markerami. To są skrzydła jakby za takie. No, także to było kolorowanie przypadkowymi markerami. Jest to Penny. I ostatni rysunek, który skończyłam przed chwilą. Jest to taka dziewczyna anioł. Może Wam o tak zrobię. I tu pisze Give a cat, czyli daj kota albo coś podobnego. Bardzo mi się ten rysunek podoba, chociaż jest on tak mało kolorowy, ale jest ładny. Podoba mi się. Tak się prezentuje. I to były wszystkie rysunki na dzisiaj. Piszcie w komentarzach, jak wygląda wasz lub wasza ocena Halloween. Tak wygląda Sarek. No, także to były wszystkie rysunki. To będzie na tyle. I cześć!